Siema! Haha, jak tam? Ja się postanowiłem zjeść tłustego czwartka dla waszego dobra. Tak, dlatego muszę tu sobie przygotować dużo, dużo pączków. Trochę już tu mam. I trzeba zjeść ich wszystkich. Bo pamiętajcie, jeden taki i oponka urośnie wam. Ale powiem, wyratuję sytuację. Postaram się wszystkich zjeść. A ja, jak to dam rady, nie wiem, na siłownię muszę pakować chyba potrójnie teraz.
Donuts, go nuts, oh donuts, go nuts, oh donuts, go nuts, oh donuts, go nuts.
Ha, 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 ha. A, pierwszy pączek z stejkiem. <laughs> Aż krew cieknie. A. A. Drugi z kurczakiem.
Give me crullers and banatees, comfits and fritters and long johns, please. Don't hold back on those bear claws.
Każdy ma włożony coś innego.
Some yum yums and some cream-filled round. Wanna get fancy, I'm right there with you. Let's get some false knots and some croquembouche.
Ech, dlatego muszę wszystkie
Simple, I'll take a jelly roll.
zjeść.
Don't dare sprinkles up.
Czekaj, coś tutaj. No! No, jeszcze, jeszcze więcej tutaj. Mam resztę. Mm. Gdzie moje narzędzie? Gdzie moje narzędzie? O! Tu też do są.
Get some false knocks and some croquembouche. If you wanna keep it simple, I'll take a jelly roll. But don't dare forget about the sprinkles. Oh, everybody loves donuts. Lord knows I do.
No.
Everybody loves donuts.
Pączek z ziemniakami teraz.
Let's eat just one or two.
Poczekajcie. Jeszcze będziecie mi dziękować za to, że to zjem.
Loves donuts, so should share a few.
Ale co prawda, od nich to bicki nie zarosną.
Donuts,
Ale czego się nie zrobi dla was?
donuts, go nuts, donuts, go nuts, oh donuts, go nuts, oh donuts, go nuts, oh donuts.
No chyba wszystko zjedzone. Jeszcze parę tu zostało, widzę. Ale jakieś z gryczanką. Ech, no spróbuję to też jeszcze wcisnąć. I będzie wszystko. Ach, aż pompa się zrobiła. Ale nie w bickach, tylko w brzuchu. Och. No to chyba tyle na dzisiaj. Ech, trzymajcie się. Do następnego.
betsafe dot com.